Józek chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi. Nie bój się, stary, nikt się nie dowie, szkoła się nawet nie pokapuje. Kupi się jakieś tanie wino, potem się na to gumę pożuje. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary. Józek nie poszedł do szkoły, Józek poszedł na wagary.
No to dzień dobry dzisiaj, co nie dość długo widzę, że stęskniliście się ten tego za tymi no bohaterami głównymi naszego serialu, czyli Dresiarze. Królestwo Cmentarza i Dziecięka Mafia oraz inni mieszkańcy Chełmży, co nie, no i właśnie tak ten tedy tak to było, co nie, no to dobra, co nie, no to teraz. Dobra, co nie, no to teraz, a wam ten tego idę wam pokazać tych no głównych bohaterów tego no serialu, co nie, no to teraz ten tego no to kończę ja wam to. No te gadanie, co nie, i idę wam pokazać, co robi teraz pani Niemilska w swojej klasie, co nie, no to ja już wam ten tego już ja wam to teraz pokazuję ten no teraz, co nie, no to teraz koniec gadania, idę wam pokazać klasę trzecią w szkole imienia Edwarda Gierka numer 31 w Chełmży, co nie, no to ja już wam pokazuję Niemilską i jej uczniów, co nie, no to teraz koniec gadania, a idę wam to pokazać, co nie, no to teraz dobra, no. To okej, co nie, no to okej, okej, okej.
No to dobra ten no teraz dzieciaczki co nie no to jak tam dzieciaczki co nie dzieciaczki no to jak tam dzieciaczki gotowi jesteście na coś nowego dzisiaj w szkole czy nie no mi to powiedzcie co nie no to jak to będzie no to niech tak to teraz będzie co nie no to jak no to tak no to okej dobra no to koniec gadania teraz co nie no to ten tego no to teraz koniec gadania dzieci, a piszemy ten no tą no nową kartkówkę co nie no to jak no to dobra teraz co nie no to koniec gadania co nie no to co my ten tego teraz robimy dzieciaczki no to my ten no teraz piszemy tą no kartkówkę co nie no to teraz koniec gadania, a idziemy wam napisać kartkówkę co nie dzieciaczki no to piszcie teraz te no te kartkówki co nie no to ja już wam teraz pokazuję ten no ten temat co nie no to koniec gadania piszemy kartkówkę co nie dzieciaczki no to jak no to tak no to okej co nie no to koniec gadania. Dzieciaczki piszemy kartkówkę co nie dzieciaczki no to okej co nie no to okej okej okej.
Ja pierdzielę teraz, co nie no to ja pierdzielę znowu pewnie kurwa dostanę pałę, co nie no to jak tam kurwa teraz będzie, co nie no to ja ten tego ja tego nie wiem, co nie no to jak tam ma ktoś może ściągi albo telefon, bym mógł ten dostać lepszą ocenę, co nie no to jak idziemy my ten tego my to tam zrobić, co nie no to jak tam moi kumple, co nie moi kumple, co nie moi kumple, no to jak co nie no to ma ktoś może ściągi moi kumple, no niech ktoś mi.
To powie, co nie, no to okej, dobra, no to jak, no to tak, no to okej, dobra, co nie, no to teraz koniec gadania, a idziemy po te ściągi, co nie, moi kumple, co nie.
No to dobra, teraz co nie, no to moje obwody powoli topnieją, ale dobra, czas włączyć tryb analizowania i konstruowania, co nie, no to jak to będzie, co nie, no to ja już analizuję tekst i idę go przygotować, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to dobra, co nie, no to teraz ten tego, no to koniec teraz gadania, co nie, a czas na rozwiązywanie tekstu. Algorytmy wszystko analizują i czas na rozwiązanie tego testu, no to włączono tryb odrabiania kartkówki, co nie, no to czas to włączyć, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, analizuję i rozwiązuję, no to dobra, dobra. Dobra.
No to dobra teraz, co nie, no to teraz dobra, co nie, no i właśnie tak Pipe Pończoszanka i Sweetie Bot poszły razem powspółpracować po to, żeby móc odrobić razem kartkówkę, co nie, no i właśnie tak ten tedy tak to było, co nie, no to teraz ten tego koniec teraz gadania, co nie, a czas teraz zrobić to, co trzeba. Co nie, no to teraz tego koniec teraz gadania, a czas zakończyć ten odcinek, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, co nie, no to papa.
Cześć, co nie, no to do następnego odcinka, no to papa, cześć, no to elo, co nie, no to do widzenia, co nie, no to papa, cześć, no to do następnego, co nie, no. To papa, cześć, do następnego, co nie, no to papa, no to elo, do widzenia, no to elo, elo, elo.